Przyszła mi paczka do mojej B M ki. Ja już ją otwierałem, więc wiem, co to jest. Piękny licznik. To jest dokładnie ten sam, co będzie, co jest w tej. Muszę wykonać takie mocowanie. Będzie wszystko tak samo zamocowane. Z prętów gnę takie oczka. Później je tutaj zaspawam tigiem, żeby było mocniejsze i wszystko później ładnie obszlifuję. Jak będzie trzeba, to też poszpachluję, ale raczej nie trzeba. Mocowanie robię tutaj na tym seryjnym. Było takie seryjne mocowanie. I do tego dospawam tutaj te pręty. Zaraz wam pokażę, jak to robię. Cylindry z Hondy C X pięćset. Trzeba je ładnie wyczyścić i wypolerować. Nie wiem, w jakim są stanie. Były w kartonie z częściami, ale można jakieś fajne rzeczy z nimi zrobić, nawet jak się nie nadają. Chyba wam jeszcze nie pokazywałem naszej ręcznie wykonanej ukośnicy. Zwykła szlifierka kątowa. Zobaczcie, tutaj taki stabilny stelaż. Tutaj jest mocowanie. Co najważniejsze, szlifierka nie ma żadnych luzów. Będzie precyzyjne cięcie. Wykonaliśmy ją po to, aby robić tę kierownicę, bo rurkę trzeba tutaj uciąć pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Nie mieliśmy na czym, a robić szablon albo ciąć to od ręki to zawsze później za dużo szlifowania. Tak to jednym cięciem można wszystko rozwiązać. Pokażę wam przykładowo na tym kluczu. Tutaj będę wkładał sobie rurkę, tym dociągał, później szlifierką cyk i jest kąt czterdziestu pięciu stopni. Można ładnie spawać. Tutaj później przesunę sobie to w ten sposób, rurkę położę tak i można ją ciąć prostopadle. Bardzo przydatne urządzenie w garażu, zrobione zerowym kosztem, jedynie nakładem pracy. Tutaj też można sobie dostać się tutaj, docisnąć i bez problemu odkręcić tarczę. Jak skończymy, to pokażę wam, jak to tnie. Muszę posprzątać na tym stole, bo trochę się bałagan zrobił. Dobra, to lecimy z wykonaniem tego mocowania na licznik. Zastanawiam się, czy do swojej B M ki dać inną lampę, czy taką samą. Jak uważacie? No co?
Bardzo fajnie, że w tym liczniku jest instrukcja i dokładny opis, który przewód to co jest co. Po angielsku, ale nie problem, przetłumaczę to sobie, bo zobaczcie, mając taką wiązkę przewodów, dużo czasu można zaoszczędzić. No i można się w tym wszystkim pogubić. Z licznika też sporo wychodzi tych kabli. I tak to wygląda, tak sobie dookoła śruby zaklepuję i robi mi się takie oczko. Tu jest duża przerwa, ale jak ją zmniejszę, to już mi później śruba nie wejdzie, więc sobie tutaj dospawam, bo za szybko zacząłem giąć. Tutaj wygląda to w ten sposób. Jeszcze tutaj wyklepię, żeby było ładne, okrągłe. I teraz podstawa obróbki ręcznej stali. Brzeszczocik, nie opłaca się nawet szlifierki odpalać. I tniemy. Pamiętajcie, jak są ząbki, brzeszczotem najlepiej ciąć w jedną stronę. Dociskamy. Można ten brzeszczot odwrotnie założyć sobie w uchwycie, żeby w drugą stronę ciąć. Delikatnie powracamy. Jeżeli tniecie w ten sposób, to brzeszczot naprawdę będzie długowieczny. Następnie pilnik, ostre krawędzie stępić. Wywiercę sobie jeszcze tutaj otwory. W tym mocowaniu to będzie mi łatwiej później pospawać. Mam też szlifierkę stołową, nową w garażu. Bardzo przydatna, ostrzę sobie nią wiertła i elektrody od Tiga. Tigiem super się spawa, nic nie pryska. Zobaczcie, tutaj dookoła zalane. Coś nie łapie ostrości.
Dookoła już zalane. Zadupek domknięty. No i reszta co? Reszta oczywiście szpachla. Czym by się nie spawało, trzeba szpachlować. I zaraz karton, zrobimy sobie szablon, później na blachę przeniesiemy i tu już będzie podstawa siedzenia.
I to będzie trzeba śrubki przyspawać do tej blachy, żeby tu już nakrętki tylko dać. Nawet te jak wąsy dasz, to...
No. Tak to wygląda. Jakiś pierwotny szablon już jest. Tutaj będzie trzeba tą blachę zagiąć. No i oczywiście doszlifowywać tutaj z każdej strony, bo to na razie to jest tylko tak o. Tu nam się wszystko pozmienia i równo z ramą z każdej strony doszlifować tą blachę.